I tak wygląda wzór otrzymany od klienta. Wycinanka z kartonu. Po prostu. Ale i na bazie czegoś takiego można coś zrobić. Chcieć znaczy móc. No to taki o stojaczek. Narysowałem takie coś. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam już to przeniesione na pendrive'a. Siedzi sobie to już tutaj w plazmie. Jakaś tam blaszka wrzucona. Dyszę włożyłem nową, żeby wszystko wyszło ładnie. Nie w tą stronę. No i teraz trzeba zobaczyć, czy to na tą blaszkę wejdzie. Blaszka cieniutka, bo to 2 mm tylko. Cienka, nie cienka, zależy jak na to patrzeć. Chyba może być. Sobie zobaczymy. Tak, tam jest z 5 mm do krawędzi. Można to jeszcze przysunąć kawalątek. Ciut, ciut. Zaznaczyć sobie tutaj, jak zwykle, żeby było widać, gdzie jesteśmy. Pojechać z tym do góry na kolejną krawędź. Wchodzi bardzo ładnie. W drugą stronę. Ja wiem, że to się zmieści, ale profilaktycznie wolę sobie to sprawdzić. Oczywiście, że się mieści. No dobra, no. Łatwe do wycięcia to nie będzie, ani do obróbki, ani do poskładania późniejszego. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, kamera na stojaczek. Niech sobie tutaj kręci co nieco. Słuchawki na uszy. Sprężarka jest włączona, odpalona. No i tyle. Nawet nie wyłączam tego sprzęta. Coś tu widać, coś tu widać. Robimy klik, cyk. Nie wyłączam kamery celowo. Zobaczyć, ile czasu to wszystko zajmie. Wiem, że w tle słyszycie szum. To jest jak zwykle szum pieca mojego. Dzisiaj na dworzu rano było -2, w tej chwili mamy +5. No i no niestety trzeba sobie napalić. Piecyk powietrzny, bardzo wydajny. Ale o piecyku to kiedy indziej. Może zrobię o nim filmik. No dobra. Słuchaweczki na uszy i lecimy.
60. No to teraz trzeba to poskładać i zobaczyć, co z tego wyszło. Teraz to widzicie. Może trochę dalej kamerę postawię. Jak będzie coś widać. Cały bałagan.
No dobra, tak wygląda element gotowy, docelowy, poskładany. Klient sobie weźmie, zabierze, pomaluje we własnym zakresie, może na kolorowo, żeby go było widać, żeby mu nie zginęło. Nie wiem, jak to pokazać, żeby to było widać. Coś tam widać. No takie rzeczy. Dobra. Bierzemy się za kolejne tematy. Do zobaczyska.